Ty! Słyszałem krzyk, obróciłem się i dostałem jumpscare'a, czaisz?
Ło!
Co?
sto dwanaście F P S-ów. Jak mi się ekran płynnie rusza, nie wie... Przenoszę się w czasie.
Nie przenoś się w czasie. Pa, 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 e, e, mam broń dla ciebie, mam broń, pa, pa. Tu masz ammo i tu masz ten, czekaj. O, masz dubeltówę, a ja mam y, takie coś fajne. Y, tu mamy gaz. Czy możemy dolać? Możemy dolać.
O!
Czy...
Ty, a jakby dać do niego turbinę.
Czekaj, bo się robi, się robi noc.
Ty ciekawe, czy turbina zadziała, ale by była beka. Zrób dzień, bo mechanik, mechanik nie widzi. Nie widzi.
Jest, jest dzień, jest, jest dzień. Do elektryka turbinę pakujesz? Dawaj, dawaj, dawaj. Pakuj tę turbinę, pakuj. Ale ty się normalnie z tą turbiną...
Kurde, wpadła mi w korb! Nie mogę, weź ją wyjść.
Nie. Nie mów tylko, że straciliśmy turbinę.
Bo mnie pośpieszasz, kurczę.
Nie mamy turbiny chyba.
Nie, jest, jest, na ziemi. Była na ziemi. No, że się wkopał w piasek, ty.
No.
Szukaj jej teraz, bandyto.
No.
O nie, ile, je, jest, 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 była, była, była.
Weź ją, bo ja jej nie widzę. Masz ją? Oj.
Weź to auto. Co ci jest?
<laughs> Nie wiem. Umarłem?
No ona gdzieś tu jest. Co ty masz za broń?
To jest moje, zostaw, znalazłem sobie. Zostaw. Zostaw, nie wystrzelaj mi amunicji.
Jaka broń fajna moje.
Zostaw mi to, sam sobie znalazłem. Wiesz, wydaje mi się, że straciliśmy tą turbinę. O, jest, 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 jest. Cholera, ty. Wpadła jeszcze głębiej. <laughs> Pół samochodu po turbinę rozebrali. Jest, pa.
O, dobra. Dawaj, to, to trzeba mieć wiedzę specjalistyczną.
Nie, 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 pa, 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 ja umiem, ja umiem.
Daj, no, no, no.
Pa, pa. Pa, widzisz?
I, i dupa.
Dobrze było, no widziałeś, jak było dopasowane?
Źle, ja ci, patrz, patrz o co chodzi. Robisz tak, tak. Czekaj, mi się, <laughs> ja dzisiaj jeszcze nic nie piłem, mi się ręce trzęsą. Ty czemu ten silnik się świeci?
Eee, ej, what the fuck? Czemu on się świeci? Co jest z nim nie tak, ty?
Ty myślisz, że on wybuchnie?
Na czerwono się świeci. Czerwony kolor to nie za dobry chyba.
Widziałeś to?
No,
Znaczy to wygląda trochę jak kupa.
<laughs> wygląda bardzo jak kupa. Moje wyglądało lepiej, dawaj to.
Czekaj, mam pomysł, patrz. A, dobra, bo ja źle robiłem, patrz. Gdzie?
Dalej wygląda jak kupa.
Ale teraz wygląda jak sportowa kupa. Nie, za, zamontuj chłodnicę.
O!
Ty, on się przegrzewał!
LOL! Się czerwony aż zrobił.
O! Trzeba, już to prawie uszkodziliśmy silnik.
Dobra, testuj.
O!
Wow!
Słyszałeś?
<laughs> Co to było?
Łooo, chłopie. Nie, musimy sprawdzić, musimy sprawdzić.
Jo, wsio, ale czekaj, za, lepiej to zapakujmy, bo nie wiadomo, czy wrócimy.
<laughs> No w sumie.
Jak się przeniesiemy w czasie, to będzie dupa.
Dawaj, dawaj. Dobra, chyba, chyba git.
Ty, zataczował się ten silnik? Weź sprawdź.
Tak, tak, tak. Tylko możemy być trochę za ciężcy.
Dobra, siadaj, kurde, ja czuję, że będzie grubo.
Stój, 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 bo możemy być za ciężcy trochę. Wywa- wywalić paliwo? Wywalę może, co?
Zostaw, zostaw.
Na pewno?
Tak.
Ale jak prędzej jechałem tak obciążony, to sześćdziesiąt max jechałem. Stój, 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 stój! No stój!
Co ty tam niesiesz jeszcze, ty?
No paliwo to jest, no.
Nie! Cześć, swój beret zgubiłem.
<laughs>
Czapkownik zajęty, założony.
Dawaj, dawaj.
Got- gotowy?
Da, dawaj, dawaj. Ciśnij!
Uhu. Ale idę! Pa!
Ty! Teraz to, teraz to dopiero jak samolot brzmi.
Pa!
Ty, mi się wydaje, że my powinniśmy trochę odciążyć ten samochód, mamy za dużo gratów z tyłu. I spróbujemy wtedy drugi raz.
A jakby czy sprawdzić, czy da się dwa włożyć?
Nie wiem, stój, zatrzymaj się. Sprawdzimy, czy, czy, to, czy, czy, czy moja teoria się sprawdza, że jesteśmy po prostu za ciężcy.
Jakie hamowanie, ty, silnikiem!
Czekaj, pyk. Z- zrobimy test, czy jesteśmy za ciężcy, czy nie. Bo to może być, że jesteśmy... O, to zostaw, to zostaw.
Co, mam zostawić tu silnik?
Tak, bo zobaczymy, czy tego, czy da się szybciej jechać, czy nie byliśmy za bardzo przeciążeni. Bo ja nie wierzę, że on tak mało będzie jechał.
Nie mogę odpalić!
Suń się. Hmm. Coś się zepsuło, wiesz?
Ale w ogóle nie zapala. Coś, po, coś popsuli.
Coś tak jakby z samochodem ogólnie się popsuło. Ej, nie rzucaj! Ej, bez kitu, w ogóle nie reaguje na żadne przyciski. Nawet na ręczny. Co my zrobiliśmy? Dobra, zobaczymy, czy odciążony będzie szybciej jechał. Pakuj się. E, tak samo chyba, co?
To rozpędzamy się, ja nie mam drogi. Bo gdzie jechać?
E, w prawo, w prawo. Nie, ale on coś, coś słabo jedzie, ty. To przyspieszenie ma tragiczne takie.
Bo tu, tu, tu robię, widziałeś? Gdzie są nasze graty?
No słyszę, słyszę. <laughs> W lewo, w lewo. Takie powiem ci, że
Można zostawić jako awaryjny.
mało, mało prędkie, mało prędkie są. Ty, a gdzie jest yy, ta turbina?
No jest na górze.
Ja nie widzę jej, dobra. Bez kitu, niewidzialną turbinę mam. N- nieważne, no to dobra. Ważne, ważne, że, ważne, że działa. <clears throat> A bierzemy jeden silnik, nie dwa. Bo za ciężko, za, za, za ciężko będzie.
Po co ci ta beczka, gościu?
No bo tu paliwo jest.
Mamy pełny bak.
No to dobra, to jedziemy tego. Dawaj, dawaj.
Po co mi to rzucasz tu? Ja to wyrzuciłem, <laughs> stary, specjalnie, nie dawaj tego tu.
No nie mogę. Znowu mi nie działa auto.
<laughs> Suń się.
Musisz jechać.
Dobra, to jadę. O, pa, jakie tu jest przyspieszenie. Ej, no biegi się zepsuły.
Nie mam dźwięku si- Nie mam dźwięku silnika.
Ej, zepsuły się biegi, ty. Na jednym biegu mogę jechać.
Co jest grane, żeś zepsuł skrzynię?
No stary, sześćdziesiąt na godzinę, pięćdziesiąt na godzinę mogę jechać tylko.
Tak jakby coś nas hamowało. Nie wiem, czy masz taki ten...
Nie wiem, no ja nie mogę wbić po prostu biegu wyższego. To jadę na pa i teraz da, daję bieg do tyłu, jest luz.
Złamałeś drążek biegów.
Nie. Na dwójce mogę jechać tylko, pa, to jest dwójka. No nie wytrzymam, ty. I co, i mamy tak sześćdziesiąt na godzinę teraz jechać?
To już ten elektryczny był lepszy, bo osiemdziesiąt jechał.
<laughs> Ja proponuję, proponuję taktyczny restart.
Nie.
I po, do góry bieg. I... Czaisz? Co jest nie tak z tym samochodem? <laughs> Nie.
Dobrze jadę?
Tak, dobrze jedziesz. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. No i nie możesz bić wyższego biegu.
<laughs> No biegi nie działają.
<laughs> Ja nie wierzę, co się stało.
Popsułeś skrzynię!
Ja nic nie zrobiłem. No nie, no, no musimy nową furę szukać, no. Kurde.
<laughs> Teraz to mamy no, na, naprawdę grata, ty.
Nie, co mamy tak jechać sześćdziesiąt na godzinę, pi- pięćdziesiąt, przepraszam, na godzinę przez całą mapę? No i nie...
Dobra, gościu, ładujemy elektryczny.
Myślisz? No jak tam chcesz, no. Jak tam chcesz. Tylko pytanie, czy...
Ja myślę, że to przez elektryczny się zepsuło.
Mogło się zepsuć, no mogło. Czemu ja chłodnicę wyciągnąłem? No i możemy jechać.
Co?
Co to było?
Co?
Co ty zrobiłeś?
On w miejscu mieli!
<laughs>
Ej, stary, najniższy bieg, nie?
Dawaj, dawaj, próbujemy.
Ej,
<laughs> Do przodu jedziemy, nie do tyłu.
o, luz jest. Go! E? Dobrze, dobrze.
No tu przynajmniej jedziemy te sześćdziesiąt. osiemdziesiąt. <laughs> Bez kitu skrzynia biegów się popsuła.
No.
Ale coś tam jest, tylko nie wiem, czy przy drodze. Widzisz tam daleko naprzeciwko nas? Może trzeba coś przeczyścić i będzie działać, ty. Ja nie wierzę, naprawdę skrzynię biegów zepsuliśmy.
Przeklęty samochód.
Nie no, a tak fajnie się prowadził, fajnie działał. Za dużo kombinowaliśmy przy nim, to dlatego.
Bo mówi, włożymy elektryczny i podłączymy turbinę. No i teraz mamy, kurde, dwa biegi.
<laughs>
Jeden do tyłu i jeszcze jeden tylniejszy bardziej. Ogólnie coś kuleje ten samochód, stary. Jadę i mi lewa strona kuleje.
No bo już nie ten wiek, no.
Mam bicie w kole.
O, ja mam burzę piaskową.
Chyba w głowie.
Wielkie bu... Wielkie burzysko piaskowe. Nie masz po lewej, nie widzisz?
Nie.
A, ty nie widzisz, a ja widzę. Wielkie burzysko to jest.
Ja nie mam tych leków, co ty.
Aha. No ty bierzesz gorsze, no ja, ja mam, ja mam leki premium. Kurde, ale żadnego warsztatu nie ma, no.
Ty, szkoda, że... Szkoda, że nie dorobili but, butli nitro.
No, to byłoby dobre akurat. To byłoby fajne, byłoby ciekawe. Ale fajnie tak jedziesz bez drzwi, stary wiaterek wieje, widzisz, jak się asfalt szybko przewija pod twoimi nogami. Czasami jakaś mucha ci w zęby wleci.
Teraz jadę piaskiem akurat.
No to czasami też piasek.
Że nazbierać, tam będzie remont, budowa, to przyda się. Ej, pusto już przez dłuższy czas.
No, nic nie ma, nic nie ma. Jak patrzę do przodu, w przód, w przyszłość i nic nie widzę, ty.
Nawet nikt się nie śmieje, że elektrykiem jedziemy.
Co nie? Jedyne co widzę to Saleti, saletitium. Satelitium pospolitium. Tam daleko, na lewo. I to wszystko. I nic więcej nie ma.
Miejscowość dupa.
Co? Taki znak był? Gdzie?
Nie. Tam mają krzywe, krzywą wieżę, wieżę w Pizie, a my mamy krzywe słupy w dupie.
<laughs> Może być. O, stacja przed nami. Jej!
Kurde, nie, nie podaliby coś bogatszego.
Co nie? No takie, taki krab sam dają. Co to jest?
O.
A, autobus. Jak tam coś ciekawego jest? To nie, to do beczków musisz strzelać.
Ale to też wybuchło.
Wybuchło?
No.
To ja nie widziałem. A no? Wybuchło. Rzeczywiście. No, to już wiemy, czemu nam zlagowało grę. Kurde.
Ty, ciekawe, pa.
Pa, zamknąłem cię, już nie wyjdziesz. <laughs> Co?
Gdzie, bo jadę, nie?
No. I co? E, panie, pa, panie kierowco, co pan? Czemu pan zostawił samochód sam?
O kurde, ile wody tu jest.
No co tam? A, nie tak się otwiera drzwi. Chciałbyś. Zostałeś zamknięty, uwięziony przeze mnie w tym b- autobusie. Kurde. E. Dobra, jedziemy chyba, co?
Ta, nic nie ma.
Pa, pa, pa. Ej, masz, weź się tego napij. Napij się tego, napij się tego, napij się tego.
Nic nie będę pił.
Gościu.
Daj, bo gaśnie.